Wiosenne polowania to dla myśliwego niesamowite przeżycia. Jest to pora, kiedy po zimie cały świat flory i fauny budzi się do życia, stąd też każde wyjście w teren wiąże się z obserwacją intensywnie zmieniającej się przyrody. Pomimo że okres wczesnowiosenny, to praktycznie, poza polowaniami na dziki i norki amerykańskie, jest to martwy sezon łowiecki. Od 1 kwietnia możliwe jest polowanie wyłącznie na dziki i norki amerykańskie oraz w ograniczonym zakresie na lisy, szakale i borsuki. Nie zmienia to jednak faktu, że dla myśliwego jest to także bardzo atrakcyjny czas pobytu w obwodzie. Mało kto poza prawdziwymi myśliwymi zdaje sobie sprawę, że o sukcesie na polowaniu nie decyduje ilość zwierzyny na pokocie, ale możliwość obcowania z przyrodą i pozytywne wrażenia, jakie zostają nam zawsze po powrocie z lasu czy z pola. Dawno temu, co pamiętają tylko starsi Nemrodzi, wiosną polowano również na kaczory, krzyżówki i słonki. Teraz pozostały po tych polowaniach tylko wspomnienia i zapisane karty książek z opowiadaniami łowieckimi. Wiosenne łowy to w głównej mierze jedynie przebywanie w łowisku i obserwacja. Więcej uwagi w tym czasie poświęcamy na uprzątnięcie paśników ze starej karmy oraz przegląd ich stanu technicznego. A z praktycznych łowów pozostaje jedynie obowiązkowa redukcja stanu dzików. Niestety wiosna to też czas aktywności kłusowników, kiedy na terenie nie spotyka się zbyt wielu ludzi. Dlatego też wiosenne polowania łączą się z ochroną zwierzyny, o czym niestety nikt z naszych przeciwników zdaje się nie wiedzieć lub celowo pomijać ten fakt. Polowania w tym czasie to głównie obserwacja przyrody. Wiosna to czas wykotów, miotów i narodzin, stąd też nie jest wskazana intensywna penetracja łowiska i nadmierna hałaśliwość. W obwodzie poruszamy się ostrożnie, starając się nie płoszyć zwierząt. Omijamy ostoje i zaciszne miejsca, gdzie na świat przychodzą młode. Głównym akcesorium myśliwego na wiosnę nie jest broń, a lornetka. Bardziej intensywne wiosenne polowania rozpoczynają się dopiero w maju od polowań na rogacze. Do tego czasu najważniejsze jest zachowanie w terenie spokoju, a nasz pobyt w lesie czy na polu to jedynie obserwacja i używanie broni jedynie w ostateczności, w wyjątkowych sytuacjach. Opisując wiosenne polowania, nie można zapomnieć o naszych niestrudzonych towarzyszach łowów czyli o psach. Pies, przyjaciel myśliwego, niestrudzony pomocnik zawsze czeka na komendę, aby pomóc nam w razie potrzeby. Wiosną, na szczęście, nie musimy korzystać z pomocy psów zbyt często. Przydają się nam jedynie posokowce i tropowce w razie konieczności dochodzenia postrzałków zwierzyny grubej, czyli dzików i rogaczy. Inne grupy psów mają mniej pracy, chociaż nie można ich zostawić w domu. Każdy pies rasy myśliwskiej ma w genach chęć pobytu w łowisku i pracy z myśliwym. Pozostawienie w kojcu czy nawet na ogrodzonym terenie to nie jest raj dla psa myśliwskiego. Konieczne są długie spacery po polu czy lesie, nawet bez konieczności pracy aportera, psa gończego czy norowca. Wszędzie spotkać można młode różnych gatunków. Większość z nich posiada doskonałe umiejętności kamuflażu. Właśnie podczas wiosennych wyjść do obwodów wypatrujemy ciekawe myłkusy i selekty, które być może uda nam się upolować w późniejszym czasie. Obserwujemy, czy krzyżówki zajmują kosze lęgowe zakładane z końcem zimy, zbieramy sidła i wnyki, a nade wszystko chłoniemy ciekawe widoki, napawamy nasze zmysły wonią pierwszych kwiatów czy ptasimi trelami. Wiosenne polowania to głównie przegląd i plany remontu urządzeń łowieckich, bierna ochrona zwierzyny i rzeczywisty odpoczynek. Strzały i polowania kojarzące się z pozyskaniem zwierzyny to odległa przyszłość, plany na kolejne miesiące. Wiosną myśliwy zamienia się w obserwatora zmieniającego się otoczenia. Sceneria przyrody praktycznie każdego dnia jest inna. Widzimy pierwsze liście, kwiaty i słyszymy śpiew ptaków. Wracają do nas gatunki migrujące, zwierzęta łączą się w pary i wyprowadzają młode. To jest doskonała lekcja przyrody, której nie jesteśmy w stanie nauczyć się w inny sposób, jak tylko podczas pobytu w terenie. Żadne zdjęcia, filmy czy opowiadania nie są w stanie dać nam takich wrażeń i takiej wiedzy, jak przebywanie w lesie, na łąkach i polach. Podczas wiosennych polowań naszymi trofeami stają się odgłosy budzącej się do życia przyrody. Zapach pierwszych wiosennych kwiatów, zmieniająca się paleta barw zieleni listowia, podpatrzone zwierzęta i ich młode, trele skowronków, walczące o prymat kaczory, szukające nowych terytoriów rogacze czy budujące gniazda ptaki. To są wiosenne trofea łowieckie, których nikt nie jest w stanie nam odebrać. Nikt też nie jest w stanie zrozumieć myśliwego udającego się na wiosenne polowanie z myślą, że to niezwierzyna jest głównym celem i powodem wczesnego wstawania i wyjazdu w teren. Wiosenne polowania to temat złożony i budzący wiele emocji. Zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy argumentują swoje racje z dużą pasją. Ostatecznie to do każdego z nas należy decyzja, jakie stanowisko w tej sprawie zajmiemy. Warto również wspomnieć, że w Polsce toczy się debata na temat całkowitego zakazu polowań. Zwolennicy zakazu argumentują, że jest to konieczne ze względu na ochronę zwierząt i bioróżnorodności. Przeciwnicy natomiast twierdzą, że polowania są niezbędne dla ochrony ekosystemu i tradycji.